Z przyrodą zgodnie żyj, w powietrzu, lądzie oraz wodzie, bo każdy serce musi dać kochanej swej przyrodzie.
Scenka ekologiczna pod tytułem Kompostownik.
Cześć, dokąd się tak spieszysz?
Cześć kochana, nie słyszałaś nowinki, którą opowiada Stonoga? Państwo Zieloni otworzyli kompostownik i śpieszę się, żeby nie zabrakło dla mnie miejsca.
Ależ ty jesteś nierozsądna. Moja droga, trzymaj się od nich z daleka. One są tylko na nieszczęście i zgubę.
Nie wszyscy ludzie tacy są.
Żyję z 8 lat na tym świecie i wiem co nieco o świecie. Posłuchaj, co ci mówi doświadczona czuć. Ci ludzie na pewno do tego kompotu, jak to się nazywa?
Kompostownika.
Wsypią do kompostownika jakieś preparaty, wleją chemikalia i będzie po tobie.
Nie chcę cię urazić, ale ty chyba nie wiesz, co to jest kompostownik.
To mi łaskawie wytłumacz.
Proszę bardzo, żeby powstał najprostszy kompostownik, wystarczy wykopać dziurę w ziemi lub przygotować wydzielony kącik. Wrzuca się do niego różne odpadki organiczne, czyli obierki, resztki jedzenia, liście, badyle z ogrodu i ściętą trawę.
I to jest wszystko?
To wszystko samo się rozkłada na kompost, czyli żyzną masę, która nadaje się do użyźnienia grządek zamiast obornika. A i świetnie do doniczek.
Niby jesteś taka mądra, ale z jednym się pomyliłaś. Na pewno to samo się nie rozłoży.
Masz rację, dokładnie. Nie wiem, jak to się dzieje.
To ja ci wytłumaczę. Szczątki organiczne zostają rozłożone dzięki pracy milionów małych żyjątek, bakterii, grzybów, pierwotniaków, z pomocą owadów i nas, dżdżownic.
Ale czy można ufać tym ludziom państwa zielonych, że niczym nie zatrują kompostownika?
Raczej tak, przecież oni ten kompostownik chcą wykorzystać pod swoje warzywa. Stonoga mówiła mi coś o ekologicznej uprawie, ale nie wszystko zrozumiałam.
Znowu jakieś nowe słowa, ja stara już nad tym nie nadążam.
Nie martw się, już idę do tego kompostownika i wpadnę w niedzielę do ciebie i wszystko ci opowiem.
Myślisz, że w niedzielę kompostownik jest nieczynny?
Nie wiem, ale jakoś się wyrwę.
Powodzenia w tym kompostowniku.
Z przyrodą zgodnie żyj i całą nią się dzisiaj podziel i pokaż, że naprawdę ci Zależy na przyrodzie.